Idą, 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 idą.
Idąc ulicą, ludzie patrzą, jakby mnie już znali. Pewnie wszyscy chętnie w mordę by mi dali. Ale za co? Czy przeszkadza komuś, że ja żyję? Ile stracą, jak przeżyję jeszcze kilka lat? Kiedyś skończą się te męki, kiedyś powiem szachmat i pokonam moje lęki, zachowując się jak kat. Będę biło czy podbijał, będę gwałcił i zabijał, ale za to będę na spokojnie ludzi mijał. Nie poznajesz mnie? Ja tak samo nie poznaję siebie. Aż w głowie mi się jebie od tych ludzi i od ciebie. Oni mówią, że ja jestem mocny tylko w gębie i są w błędzie, a słowo to jest moje narzędzie. Idąc ulicą, ludzie w moją stronę spoglądają. Coś do mnie mają i do zrozumienia mi to dają. Naprawdę marzę, by zniknęły te fałszywe twarze. Ja im pokażę, nawet sam sobie poradzę, bo mam władzę. W ręce mam mikrofon i z nim sobie poradzę. Gdy mikrofon trzymam, nieziemskie rymy sadzę. Leszczy coraz więcej, ale nie dam się tej pladze, bo mam władzę. Będę biło czy podbijał, będę gwałcił i zabijał. Będę biło czy podbijał, będę gwałcił i zabijał, ale za to będę na spokojnie ludzi mijał. Ale za to będę na spokojnie ludzi mijał. Będę biło czy podbijał, będę gwałcił i zabijał. Będę biło czy podbijał, będę gwałcił i zabijał, ale za to będę na spokojnie ludzi mijał. Ale za to będę na spokojnie ludzi mijał. Idąc ulicą, ludzie nie